Welcome to San Andreas. I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and
Wow! Wow, okej. Jedziemy, widzowie. Wow! Stop, stop, dobra. Widzę, za chwilę się też się przejedziemy, widzę, pociągiem. Może pociągiem nam się uda, widzę, zwiać od policji. Na to też musimy liczyć. Siemaneczko, ludki, widzowie! Wbiliście mi 250 subów. Dziękuję wam za to, widzę, najmocniej. I widzę, dzisiaj widzę, będziemy właśnie, widzowie. Wow, wow. Właśnie widzę, dzisiaj widzę, będziemy grać sobie w GTA 5 the Real Life, tak jakby, widzowie. I widzowie, dziękuję wam za bardzo, że wbiliście mi ze 250 ze subów. Dziękuję wam za najmocniej. Dziękuję wam po prostu super, widzowie. Kolejny upgrade na 500, kolejny na 107, na 750 i za kolejny na 1000, za ostatni. Potem będą takie automatyczne za upgrade'y. Widzowie, nie sam widzicie, że muzyka czasem będzie się pojawiać w jakichś fajnych momentach, taka widzę fajna. Będzie, widzę, się bardzo dużo, widzę, działo, będzie w ogóle fajniejsze wszystko. Montaż, będzie, widzowie, montaż cały dobry. Będzie dubbing, widzowie, macie teraz dubbing. I speak English in dubbing, widzowie. Zobaczcie, widzowie, możecie sobie teraz nawet go odwiedzić ze w koło zębatki w ustawieniach, tam, widzowie, YouTube będzie ścieżka dźwiękowa angielski i polski, więc możecie sobie zobaczyć, widzowie. Mam, widzowie, miniaturki, mam wszystko, widzę, nowiutkie. Będziemy jeszcze tutaj sobie dawać, widzę, dużo rzeczy, widzowie, bardzo dużo rzeczy, widzę, będziemy robić, widzowie, już teraz. Będzie, widzę, częściej będą, widzę, filmy i wszystkim, co mnie zasubskrybowali, bardzo najmocniej dziękuję, widzowie. No, a my właśnie, widzę, dzisiaj będziemy grać tak jakby, widzę, w real life'a, widzowie. No, więc, widzowie, dzisiaj właśnie, widzę, będziemy takie coś, widzowie. No i już tutaj się, widzę, zaczyna właśnie takimi, widzę, grubymi skokami, widzowie. Inne, widzę, osoby nie mają ragdola, lecz ja mam ragdola, widzowie. Który jest bardzo, no, ekscytujący, bym powiedział. Jest taki, że bym powiedział, fajny. No i mam, widzę, bardzo dużo takich, bym powiedział, że fajnych takich ciekawostek, widzowie. No więc pamiętajcie, widzę, o zasubskrybowaniu tego kanału, żeby wbić kolejne, widzę, subskrypcje i bardzo wam, widzę, naprawdę dziękuję za to. Wszystko teraz będzie, widzę, odnowione, będę bardzo profesjonalny, widzę, teraz youtuberem. Będziecie mieli, widzę, teraz płynniejsze wideo, będziecie mieli teraz bardzo dobry dźwięk, tam widzę, jakaś pani w ogóle biegała, zobaczcie, widzowie. A my tutaj właśnie będziemy sobie teraz pójść na górę, widzowie, patrzcie. I wow, zragdowaliśmy się! Ja jeszcze mam, widzę, godmoda włączonego, ale potem, widzę, go wyłączymy, więc będzie się naprawdę, naprawdę, widzę, bardzo dużo działo, widzowie. No i widzę, będziemy się strzelać, widzę, bardzo realistycznie, widzę, z policją. Zresztą, widzę, patrzcie, co ja mam, widzę, nawet. Patrzcie, co ja tutaj normalnie mogę zrobić. Jak CJ, widzę, mogę strzelać w niebo, widzowie. No, ale też mogę jeszcze, widzę, strzelać tak nisko, żeby ten, widzowie. Więc naprawdę, widzę, będzie się dzisiaj bardzo dużo działo. Czy waszym zdaniem, widzę, wygląda jak real life? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem naprawdę tak. I właśnie nas zagoni policja, bo widzę, słyszę, jak tam pani coś gada. Więc musimy w takim razie zwiewać! Zwiewamy, widzowie! Wow! Dobra, widzowie. Zwiewamy.
Tam jest jakaś policja, widzowie. Właśnie widzę tam, nie wiem, czy tam jest jakaś za policja, widzowie. No więc dzisiaj się będzie bardzo dużo działo, mam tutaj powiedzmy też właśnie pełno modów na realistykę. Nie chodzi mi o grafikę, tylko o funkcjonalność gry. No więc widzowie, chyba obrabujemy sobie tak sklepik, bo mi się widzę zachciało. Rabujemy sklepik, a zresztą i tak policja nas widzi, więc możemy wjechać na sklepik. Dzień dobry, proszę oddawać pieniądze natychmiast, w trybie natychmiastowym. Co pan się tak zastanawia? Nie ma tak łatwo. Nie ma tak łatwo. Z drogi, z drogi. Rabujemy, rabujemy bank, rabujemy, w sensie sklepik, widzowie. Rabujemy sklepik, okej. No i widzowie, lecimy. Lecimy, że się strzelać bardzo z policją. Chyba. No nie, no policja, policja. Policja sobie tutaj robi, widzę, że kłopoty. No proszę, proszę, kto tutaj będzie mieć za chwilę kłopoty prawdziwe? Ha? No, ha, ha, ha. No właśnie, widzowie. Więc jedziemy sobie w tym momencie. I wow! Wow, widzowie. Dobra. Chyba trzeba będzie zrobić strzelaninę, coś tak czuję. Bo chyba widzę innego wyjścia nie ma. Zostawcie mnie! Widzę, mam tutaj wiele modów, widzowie. No więc jedziemy. Widzowie, dziękuję wam, powtarzam, widzowie, ostatni raz za te, widzę, suby. Naprawdę bardzo mi pomogliście. Pamiętajcie, że możecie mi jeszcze też zdonatować. No i co, widzowie? Życzę, widzowie, wam miłego dnia i my tutaj właśnie sobie zakontynuujemy odcineczek. Ale widzę, spadliśmy, widzę, z motoru i z klifu, widzowie, też. Oj, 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 oj. Dobra. Oj, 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 ja cię kręcę. Ale żeśmy się, widzę, teraz położyli, widzowie. Wow, cały czas spadamy na glebę. Okej. No i dobra, widzę, skakujemy chyba, widzę, z powrotem. Okej. Oj, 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 dobra, dobra, oj, dobra, oj, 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 dobra. Oj, wow, wow, wow. Widzowie, tutaj zobaczcie, że nas tutaj, widzę, policja ściga cały czas. Cały czas, widzowie. A właśnie, widzę, będę już starał się, widzę, mówić mniej razy, widzowie. Ale okej. Dobra, policja nas tutaj, widzę, ściga, więc w takim razie musimy ich zastrzelić, tam tak namierzając, bym powiedział, bo będzie nam, widzę, łatwiej. Jak sami właśnie widzicie, policja, widzę, nie tylko sama ragdoll, bo robi tylko tak, jak się, widzę, strzela, to robi tylko tak, jakby się broniła, widzowie. No, więc widzowie, no niestety, ale widzowie, mamy trudniej, bo widzę, mamy teraz no ragdoll, widzę, dla policji, mamy tylko dla siebie ragdoll, tylko my mamy, widzę, ragdoll. Dobra, widzę, wsiadamy. Wsiadamy, widzowie. Wow, wow, zostawcie mnie! Jakieś to jest dobre auto. Wydaje mi się, że chyba ono będzie dobre. Cyk. Więc dziękuję za autko. Dziękuję za tutaj pomoc. I dobra, strzelamy! Policja! Policja! Przestańcie nas ścigać! My nic wam nie zrobiliśmy, tylko testowaliśmy bronię na początku przecież. Dlaczego policja już wtedy nas zaczęła atakować? Widzowie, tego nie wiem i się nie dowiem, widzowie, ale okej. Tam widzę jakiegoś za policjanta, zlecałbym go zastrzelić, widzowie. Dobra, dobra, jedziemy.
Z drogi mi! Z drogi! To jest bardzo, bym powiedział, taki widzę action movie. Tutaj się widzę bardzo dużo dzieje. Wow! Wow, okej, okej, okej. Jedziemy, widzowie. Wow! Stop, stop, dobra. Widzę, za chwilę się też się przejedziemy, widzę, pociągiem. Może pociągiem nam się uda, widzę, zwiać od policji. No to też musimy liczyć, widzowie, spróbować chociażby. No i dobra. Okej, do widzenia. Wow! Wow, wow, wow. Okej. Okej. Policja, policja! Zatrzymajcie się! To wy tutaj nie jesteście królami, tylko to ja jestem, widzę, królem. To ja jestem królem. Dobra, więc jedziemy. Wow, wow, wow. Do widzenia, do widzenia, do widzenia, ziomki, do widzenia. Do widzenia, panowie policjanci. My tutaj sobie jedziemy w tym momencie. I wow, zobaczcie, to jest woda, patrzcie! Woda, widzowie. Okej. Jak chciałem powiedzieć, widzicie, wpadliśmy, ale to widzę, było specjalnie. Ponieważ teraz zaplanuję ukraść im za jakieś auto. Dobra, widzowie. Okej, napiszcie, widzę, właśnie, powtarzam, czy chcielibyście z tego, widzę, serię. Czy chcielibyście, widzę, z tego serię, widzowie? No i dobra, policja nas tutaj cały czas ześciga. Okej. No i dobra, jedziemy, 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 widzowie, wracamy sobie do Los Santos, żeby, widzę, skryć się na przykład tam, gdzie jest metro. Wow! Wow, widzowie, patrzcie! Patrzcie, teraz cały czas policja ściga i musimy zezwiewać, bo widzę, skończymy za chwilę ze zniszczonym, widzę, autem, a nie o to tutaj zachodzi. Więc dobra. Dobra, zabity ktoś tutaj został. Tutaj też ktoś został zabity, widzowie. Okej. No tutaj też ktoś został zabity. Dobra. O, sklep! Tutaj jest sklep. Sklep. Musimy iść na ten sklep, widzę, go obrabować. Dobra, widzowie. Okej, jedziemy, jedziemy, idziemy, idziemy szybko, szybko. O, to jakieś za auto tankowało. Nie ma tak łatwo auto. E? Gdzie to auto jest? Dobra, zaraz wsadzamy stację benzynową. Dlatego, bo mi się zachciało wsadzić ze stację benzynową. Dobra, wjeżdżamy. Goodbye. Oddawać pieniądze. Oddawać pieniądze. Dlaczego tam możemy go, widzę, już rabowaliśmy, widzowie. Nie wiem, ale widzę, on jest zamknięty, więc chyba go rabowaliśmy. W takim razie. Dobra. Więc tutaj policjant zginął. Okej, dobra. Więc teraz wjeżdżamy. Wow! Tutaj jest jakieś bardzo fascynujące auto. Żeby się do niego nie musieć tyle czasu włamywać, to zrobimy po prostu tak, o. Cyk, teraz będziemy mogli, widzę, je szybciutko otworzyć. Okej, widzowie. Dobra, otwieramy silnik. I widzowie, jedziemy, patrzcie. Jedziemy sobie w tym momencie. No i dobra, strzelamy się chyba z policją teraz. Z tego co wiem. Chyba tak zrobimy nawet, bym powiedział. Papa policja, papa policja, dobra. Dobra, wow, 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 dobra, okej. Wycofujemy tutaj szybciutko. Okej, wow, wow, tutaj jest chyba jakiś ten Granger policyjny. O, tutaj też jest jakaś policja, musimy zwiewać. Dobra, jesteśmy już przy Los Santos. Dobra, jesteśmy chyba już teraz za chwilę wolni od policji, gdzie będziemy. Okej.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Policja, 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 policja z drogi. Wszyscy z drogi, policja z drogi. Dobra, policja zabiła policję. Czy ktoś jest za nami? Czy ktoś jest za nami? Tam jest ktoś za nami, ale to widzowie jest policja dalej, widzowie. Więc no, powinno być trochę łatwiej. Chyba. O, tutaj jest ktoś przed nami. Nie można nas ześcigać, musimy go widzę zestrzelić. Okej, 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 okej. Dobra. Dobra, dobra, widzowie, dobra, widzowie. Wow! Wow, ale zderzenie! Au, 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 ale widzę zderzenie. Ale zderzenie, ała, au! Ała, ale widzę się zderzyliśmy, widzowie. Dobra, musimy teraz ukraść jakieś auto, albo się trochę z nim postrzelać, widzowie. Okej. Cyk. Dobra, cyk. Okej, cyk. Dobra, jedziemy w tym momencie. Czy tutaj ktoś jest jeszcze? Bo wygląda, że ktoś był. Ale chyba nie ma. Prawda, widzowie? Dobra, strzelimy go. Już koniec żartów. Cyk, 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 cyk. Dobra, cyk, cyk. O, po głowie dostał. Prawie po głowie dostał. Ten dostał po głowie od razu. Dobra. Tam widzę jeszcze jakiegoś policjanta. Tak, ale byłoby dobrze, jakbyśmy... Dobra. Wchodzimy widzę do auta, wjeżdżamy im na chatę. O, policjant department, widzowie. Policjant the department. Wsiadamy, widzę, na policyjny department. Idziemy obrabować policyjny department, widzowie. A co oni tutaj robią? Może ktoś to powiedzieć? No bardzo nie wiem, nieważne. Aha, chyba policyjny department jest dzisiaj zamknięty, z tego co widzę. Dobra. Chociaż, czy jest zamknięty na pewno? Na pewno jest zamknięty ten policyjny department. I wow, może byśmy tak trochę bezpieczniej zeszli, co? Chociaż... A dobra, tam nic nam się nie stanie. Wow, wiecie, że nic nam się tutaj nie stało, widzowie. Dobra, się tam widzę na policyjny motor. Okej. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Okej. Niestety tutaj chyba nie możemy robić drive-by'a. Właśnie, niestety, widzowie. A szkoda. Dobra, jedziemy. Wow, żółte światło widzę tam było. Wow, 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 ale crash. Ale widzę nas crashowało, widzowie, za auto. Ale dobra, widzowie. Jedziemy dalej. I... Wow, to jest nasze auto policyjne. W sensie nasz motor, widzowie. Okej. Strzeleni, strzeleni, strzeleni. Dobra, bardzo idziemy na Vespucci Beach trochę, widzę, odjechać z Sharkiem, widzowie. Sharkiem, widzę, trochę odjedziemy. Okej. Okej. Okej, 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 okej. O, to jest jakiś motor. Dobra, au. Dobra, wywaliłem się za ten motor. Ale okej, widzowie. Ważne, że mamy tutaj jakiś motor. Użyjemy go sobie, tak po to, żeby go wjechać z nim pod wodę. Dobra, panienko, giniesz. Okej.
Wow, ale to jest za mało teraz ludzi. Nikt już nie wychodzi do Los Santos, bo wszyscy się ze mnie boją teraz. Już nie ma tutaj tylu ludzi. Ale i tak, cyk, rozjeżdżamy tych ludzi. Wow, to jest jakieś auto nam po drodze stoi. Dobra, auto już nam zjechało z drogi. I cyk. Okej. Z drogi! Wszyscy z drogi! Ja mam pierwszeństwo. Wow, policja tu jest. Policja tu jest! Dobra, zestrzeliliśmy ją. O, helikoptery jeszcze tutaj są. O! Wow, co się stało? Wywaliliśmy się, widzowie. Dobra. Na szczęście to jest nasz motor. Okej. Okej. Dobra. I strzelamy. Strzelamy, widzowie. Strzelamy! Strzelamy! Dobra. Okej. Tutaj jest jakieś auto, widzę na ogniu, nie wiem dlaczego, ale okej. Tylko to auto chyba chce się przybiec. Oj, to jest, widzę rampę jakąś. Ciekawe skąd ta rampa, nie, to są ze schody. Ale schody to tam chyba nieważne, prawda? Czy się wywalę, widzę te schody? I u. Wywaliłem się o te schody, widzowie. Wow, dobra, ale my w każdej chwili przecież możemy zrobić tak. Cyk. Cyk. Okej, szybciutko. Zakaż się, patrzcie, cyk. O. I... Gdzie jest helikopter? Tutaj jest helikopter. Musimy ich zastrzelić. Zestrzelamy, widzowie, ich. O, albo najlepiej im w ogon celować. O. Patrzcie, bo oni widzę, w ogon to nie będą, widzę, mogli sterować. No i dobra. W ogon strzeleni, widzowie. Dobra, wszyscy są moi, wszyscy są moi. Z drogi, z drogi. Wszyscy są tutaj moi, dobra. Więc teraz w każdym razie zeskakujemy sobie, zrobimy takie zeplum do wody. Teraz. Okej. Tylko jak oczywiście musimy tam, bo tam widzę sea sharki. No, chyba tam są sea sharki, rozumiem. One się chyba zespawnują, prawda? Żeby nie było, że tutaj nie ma sea sharków. Bo jak tutaj nie będzie sea sharków, to problem jak malutki, widzowie. Tutaj się zaraz bił helikopter. Dobra, wskakujemy. Wow! Dobra. Wow, jesteśmy w wodzie. I widzowie, wskakujemy na leaderboard, tylko tak naprawdę po to, żeby tutaj się strzelać ze troszeczkę. Okej. Ja mamy teraz ze nożyk, więc to nie możemy się chyba zbytnio strzelać. Ale widzowie, cyk, dobra. Okej. Mamy widzę niestety nożyk, chyba broń nam się, widzę, tutaj zlała, widzowie. No niestety, widzę, nam chyba broń się tutaj zalała w wodzie, zlała nam się całkowicie wodą. Więc no nie mamy innego wyjścia jeszcze, bo Jaszek tutaj akurat nie zaparkował. Musimy po prostu, widzę, uruchomić silnik i puścić kierownicę, dobra? I teraz będziemy mogli pojechać trochę. Czy tam jest jakaś, widzę, policja za nami? Możliwe, że jest, ale nie wiem, nie do końca to widać. Okej.
I tam jest chyba helikopter. Helikoptery! Helikoptery z drogi! O, dobra, zabiłem jeden helikopter. Znaczy nie jego kierowcę. No, nie, no, kierowcę widzę, zabiłem jednak. Dobra. Czy teraz będą tam Sea Sharki, widzę? Spróbujmy tam podjechać. Może już ktoś zaparkował tam jakieś ze Sea Sharki, widzowie. Więc i wracamy sobie z powrotem. Wow! Wow, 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 dobra. Wracamy tam ze sobie z powrotem. Musimy niestety rozwalić szybę. O, znowu mamy teraz broń palną, zobaczcie. Jednak nam się ta broń palna nie przymoczyła, jak widać, bo mamy ją z powrotem. I o, mamy jakieś Sea Sharki tutaj, widzowie. Sea Sharki są. Dobra. Teraz musimy tutaj szybko, jak najszybciej tutaj, o, dobra. Okej, wchodzimy. I zabierzemy tego Sea Sharka. Wow, co się zrobiłem? Ja się topię! Ja się widzę topię. Dobra. Okej, wsiadamy na Sea Sharka. Uruchamiamy mu, widzę, silnik, dobra. Cyk, okej, uruchomiliśmy. I jedziemy, widzę, w tym momencie 40, 60 na godzinę, dobra. 60 na godzinę chyba, widzę, wystarczy. Coś tak 40, 60 zazwyczaj. No i dobra. Jedziemy i widzę, chyba gubimy ten pościg w tym momencie. No bo co, no nie mamy innego wyjścia. Patrzcie, co ja zrobię, patrzcie, co ja zrobię, widzowie. Ja jestem, widzę, mądry, więc ja zrobię coś, czego się nikt nie spodziewa. Po prostu nie dość, że wbiję ten helikopter, jeszcze zanurzę się pod wodę. Dobra. Ojej, tutaj są, widzę, policja, ja zapomniałem, że przecież są, widzę, policyjne statki. Dobra, wiecie co?
To w końcu prawdziwe życie, więc nie musimy wstrzymać oddech. Dobra. Zanurzamy się w wodzie, gubimy ten pościg. Zanurzamy się! Okej, widzowie, patrzcie! Jesteśmy w tym momencie pod wodą. I pod wodą, widzowie, będziemy mogli, widzowie, troszeczkę sobie popływać.
Okej, aż dopóki nam tutaj za policyjny się pościg nie skończy. Już jestem, widzę, tak głęboko, że już normalnie, widzę, mogę mówić, tak jakby to powiedzieć. Patrzcie, jak, widzę, wygląda pod woda w prawdziwym życiu, patrzcie. To właśnie, widzę, wyglądają rzeczy podwodne w prawdziwym, widzę, życiu. Patrzcie, tutaj są, widzę, normalnie rybeńki. Okej. Czy my, widzę, się dusimy? Miałem jakieś takie chwilowe wrażenie, że jakbyśmy się dusili. Ale nie możemy chyba się dusić. Dobra, widzowie. Okej. Dobra, dobra. Cyk. Chyba już nas przestali gubić, w sensie ścigać, co? A, nie, jeszcze coś zagadają, czy jednak jeszcze nas ześcigają. Dobra. To są, zobaczcie, jakie fajne rybki, patrzcie. Patrzcie, no my nie możemy tutaj zrotować sobie kamerę, no ja nic nie widzę. Niestety, widzowie, wylądowałem w szpitalu. Tak, widzę, wylądowałem niestety, widzę, w szpitalu, przed chwilą właśnie wyszłem stąd, widzowie. Wylądowałem niestety, widzę, w szpitalu, ponieważ udusiłem się, wyobraźcie sobie. Jednak nie miałem nieśmiertelności, jednak cały czas się zabiłem z policją na nieśmiertelności, widzowie. Właśnie dlatego mówiłem, właśnie dlatego tutaj słychać taki odgłos. No i niestety straciliśmy teraz wszystkie bronie, widzowie. Wszystkie bronie nam, widzę, utonęły, więc teraz, widzę, możemy tylko tak zrobić, tylko się wkurzyć i zbić tą, widzę, panią. No, i to możemy tak, w sumie jeszcze tutaj mieliśmy tylko próbować. O, typie, spadaj, spadaj. Mieliśmy chyba jeszcze, widzowie, Z tego co wiem, to troszeczkę sobie tutaj widzę pojeździć, czy coś się jeszcze pobawić. Chyba widzę, mieliśmy teraz trochę się pobawić w prawdziwe życie, widzowie, więc skoro się mamy pobawić za prawdziwe życie, no to tak troszeczkę, widzę, bym powiedział sobie pojeździmy teraz. Okej, widzowie, cyk. Ale nie tylko pojeździmy, za chwilę widzę, pójdziemy sobie do naszego widzę domu, albo będziemy nawet tak też widzę nie do naszego domu, tylko widzę do domu Michaela, widzowie. A dlaczego nie naszego? Dlatego, bo my jesteśmy widzę Trevorem, a nie Michaelem, więc widzowie do naszego domu nie jedziemy. Okej, widzowie, dobra, więc udajemy się do domu Majkiego. Wow. Majki, Majki, powiedz, że masz otwarte dla nas drzwi. Majki, powiedz, że nie zamknąłeś dzisiaj domu. Oby Majki dzisiaj... Dobrze! Zobaczcie, Majki dzisiaj nie zamknął drzwi. A to dobrze wróży, widzowie, bo teraz możemy tak random się włamać. Garaż nam się nie otwiera, widzowie, nie dziwię się. A drzwi? A drzwi nam się otwierają? O! Michael zostawił za otwarte drzwi, ale garażu nie. Okej, dobrze, rozumiem. Jesteśmy się teraz do domu Michaela, zobaczcie. Patrzcie, możemy się, może czegoś na przykład tutaj o napić. Cyk. O. Będziemy się tego napić, ale teraz mi się nie chce tego pić, widzowie. O! Patrzcie! Zakradnijmy się do Tracy, widzowie. Zakradnijmy się teraz do Tracy. Patrzcie, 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 widzowie, patrzcie, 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 widzowie. Tam jest Tracy, zobaczcie, robi sobie makijaż, to jest Amanda chyba. Amanda, widzowie. Zakradnijmy się do Amandy. Aha, widzę, pamiętam, mieliśmy widzę O! Majki do nas napisał wiadomość, patrzcie, widzowie. O, Michael. Tak. O, patrzcie, kontakty. I... Dobra, niech nam tutaj Michael nie pisze, bo ja się za chwilę no, widzę Amandę usłyszy. Amanda chyba robi sobie naprawdę jakiś makijaż, zobaczcie, co ogląda, patrzcie, co ona widzę ogląda. Jakieś ptaszyska, widzowie. Ptaszyska, które widzę latają sobie nad miastem różowym, okej. O Boże, to jest za dużo krwi, zobaczcie. Ale dobra, mamy jej zaskok. Ona w ogóle widzi przez tą maskę, bo ona chyba nas nie widziała. Patrzcie, <laughs> patrzcie. Siema Tracy, w sensie Amanda, ona nas nie słyszy, widzę, patrzcie. Ja do niej podchodzę, ona nic. A jak jej dotknę? To się zastanawiam, czy by jej nie dotknąć może. Ona sobie tutaj robi makijaż, wiesz co, może dajmy jej spokój jednak. Może lepiej jednak dajmy jej spokój. Dobra. Więc jednak się przeskradamy, widzowie, z powrotem. Okej. Cyk. No i widzowie. Dobra. Wow! A! Wow, dobra. Wow, wow, dobra. Dobra, widzowie, widzieliście, jak było blisko, abyśmy, widzę, spadli. I byśmy wtedy, widzowie, ten... Dobra, widzowie. Okej. I...
Z tego co widzę, to widzowie chyba jesteśmy. No dobra. Musimy teraz sobie trochę widzę pojeździć pociągiem, widzę, bo mi się zachciało, widzę trochę. Wow, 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 daj mi to auto, daj mi to auto, ziomek. Bo mi się trochę widzę, zachciało pojeździć pociągiem i metrem, widzowie. Więc jedziemy, widzę, pod stację metrową, widzowie. Bo chce mi się trochę, widzę, pokierować. Metrem, widzowie. Chcę pokierować. O, i tutaj chyba widzę jakieś z metro. Może tutaj sobie widzę, pojedziemy, patrzcie, można się nawet zakraść pod to metro. Patrzcie, cyk. No jak w prawdziwym życiu, widzowie. Okej, zakradamy się. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Dobra, cyk, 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 cyk. Zakradamy się do metra, widzowie, w Los Santos. I chyba odkradamy się. Szybko biegniemy, biegniemy. Okej. Skaczemy, skaczemy szybko, szybko, szybko. Do metra, widzowie. Dobra. Nikogo nie ma? Jest strażnik. Strażniku, mógłbym przejść. Dobra, przechodzę. O! O! Nie! Przepraszam, przepraszam! Nie chciałem, nie chciałem, proszę mi wybaczyć. Chyba mi pan darował. Dobra, chyba mi darował, już się bałem, że mnie widzę, aresztują, ale mi wybaczyli, bo ja tak przy nich widzę walnąłem. No i dobra. To tutaj jest jakieś metro? <clears throat> Nie widzę też żadnego metra. A może tak walnę jakąś dziewczynę, widzę, tak byśmy walnęli na przykład. Patrzcie. O! Napijmy się, widzę, może do jakiegoś tego. Patrzcie, napoju. Dobra. Klikamy sobie ze sprunk, bo chcę napić się ze sprunka. Aha, kliknąłem sprunk i dostałem kolę, okej. Dobra. Okej, dobra. Wywalamy puszkę. Gdzie jest puszka? Tu jest nasza puszka, zobaczcie. Dobra. Czekamy, widzę, na metro. Metro za chwilę chyba powinno, widzę, być. Z tego co wiem. Metro. Ile jeszcze do metra? Exit. O, tu widzę jakąś statystykę. LSA parking. Dobra, chyba za chwilę będzie. Chyba jest, chyba za chwilę będzie jakieś metro. Chyba za chwilę będzie jakieś metro, bo już widzę tutaj metro, widzowie. Że za chwilę będzie, bo widzę na tym, na czasowniku. Dobra. Skradamy się do tej pani i robimy jej tak. Dobra, niech ma nadzieję, że tego nie widział. Ojej, ojej, chyba ktoś to widział. O, metro nadjeżdża! Metro widzę tam nadjeżdża. Dobra, niech się boją i tak mamy tutaj metro, widzowie. Niech metro się zatrzyma, wtedy ja widzę ukradnę to metro. Metro, zatrzymaj się! Natychmiast. Jakby co, pociągiem też mogę jeździć sobie. Pociągiem też się przejedziemy. Tak ktoś do nas strzela, chyba policja. Ale my robimy tak. Wow! Nie tak, nie tak, nie tak, widzowie! Metro! Znaczy metro! Znaczy widzę metro! Przegraliśmy chyba, widzę, metro.
Przyjechaliśmy chyba ze metro. Czy nie? Metro się zatrzymało. Chyba się za kierowca wystraszył. O! Było cięcie pewnie teraz wam widzę się zrobiło. Jesteśmy metrem, dobra, jedziemy. Zwiewamy tej policji, bo nas goni jedna gwiazdka. Ale nie aż tak za szybko, może lepiej. Tylko tak troszkę wolniej, o. Albo się zatrzymajmy, o. Albo do tyłu, do tyłu, do tyłu, dobra. Nie, dobra, jednak do przodu. Nie chcę do tyłu, widzę. Jedziemy sobie w tym momencie do przodu. Dobra, szybko, bardzo szybko jedziemy do przodu. I wow, zobaczcie, patrzcie, patrzcie, widzowie, jak szybko jedziemy. Wow, wow, stacja nam tam, widzę, ominęła. Stacja nas tam ominęła, patrzcie. Patrzcie, jak za szybko jeździmy tym pociągiem, dobra. Tym metrem znaczy się. Wow, wow, wow. Za chwilę się, widzę, wykoleimy, jak tak widzę będzie dalej. Wow, wow. O, o nie. O nie, wykoleiliśmy się, widzowie, metrem. Patrzcie, widzowie, nasze metro się wykoleiło. Oj, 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 oj. Dobra tam. I tak mamy inną jeszcze drogę widzę ucieczki. Mamy inną drogę ucieczki, tak naprawdę. Po prostu widzę wyjść przy jakiejś najbliższej ze stacji. Chociaż tam chyba nie ma stacji, widzowie, ale okej. No więc my za chwilę będziemy zakończyć ten odcinek, już bardzo wszystko żeście zobaczyli, widzowie. No więc fajnie było, pamiętajcie, że będę nagrywać za odcinki codziennie, widzowie. Mam, widzę, nową edycję, wszystko nowiutkie, widzowie, nowe odcineczki, nowy rodzaj nagrywania, nowy montaż, nowe miniaturki, więc wbijajcie na mój kanał Fagamer999, widzowie. Możecie mnie zdonatować, jak kiedyś już będziecie, widzę, chcieli mnie na Tipply, widzowie. Tam mam założone, widzę, konto i link do tego wszystkiego. No i dobra, chyba już będziemy zakończyć. No więc my tutaj sobie właśnie zabiegamy. I chyba nawet jakiś z metro jedzie, to chyba dobrze. Jakby jechało, to byłoby fajnie. O, jedzie, jedzie. Metro! Poprosiłbym, żeby pan się mógł zatrzymać. O, o, dobra. Jedziemy! Jedziemy szybko metrem. Oj, chyba nas za policja trzeba gonić, bo widzę, ukradliśmy metro. Dobra tam. Nic takiego. Okej. Dobra. Wow, wow, wow! Auto! Wow! Dobra, co mi tam z metra? Dobra, tam kolejne metro się wykoleiło, a druga część leży aż tam. No więc dobra, my sobie będziemy kończyć za ten odcineczek, a taki zrobię jeszcze good ending, widzowie. Taki fajny good ending, widzowie. Znajdę jakieś auteczko. Co to robi takie zauszkodzone auteczko? Właśnie widzę, nie wiem, co to robi, albo dobra, weźmy je, widzowie. No więc sobie, my, widzę, będziemy kończyć. My możemy je wziąć? Chyba że możemy je wziąć. Albo nie do końca. Dobra. No więc my będziemy zakończyć ten odcineczek. No i widzimy się. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu tego kanału. Życzę wam naprawdę bardzo miłego dnia. Widzę, zaczęła się szkoła. Oby tam, widzę, wam fajnie było. Ja to muszę tam cały dzień w szkole siedzieć. Ale jeżeli wy jesteście w trzeciej czy coś klasie, to widzę, będziecie mieli easy, ludzie. Pamiętajcie, widzowie, ósma, siódma klasa to już jest, no... Tak bym, wiecie, co powiedział. Ale okej. Dobra, to jesteśmy za zaszyci, więc nas chyba, widzę, policja nie powinna zauważyć. No ale dobra, my kończymy to w taki sposób. Po prostu, w taki sposób, że robimy tak. Cyk.
No i tak to kończymy. Więc zakończymy, no i do widzenia, pa pa!
Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and